Jezus, co to było? Dobra, nie wnikam jeszcze. Wow, dobra, kocham tego konia. Nie wiem, czy będę ciągle na nim jeździć, co prawda. No nie, to nie jest do wyrzucenia. To jest do wyrzucenia. I czekajcie, ubiorę mu sprzęt. Mm, jakiś czarny najlepiej. Ej, ale to mu będzie... O, tak, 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 to. Dobra, kupiłam w końcu konia, no, no i tyle, cieszę się. Jeszcze idziemy zobaczyć grzyby. Ale nie, on nie ma zaplecionego tego ogona, więc idziemy zobaczyć. Jezu, ale mnie tak... Ej, ale serio, fajny jest. Dobra, farma Steve'a, farma Steve'a, farma Steve'a. Dobra, to tylko dwa star coinsy. Mam kilka minut, bo zaraz mam lekcję, tak po prostu na szybko to nagrywam, dlatego tak się w ogóle, no wszystko. Um, no i lekcji chciałam pograć, ale nie zrobiłam tego, bo po co? Poczekałam, żeby to zobaczyć i od razu po y, na przerwie, czyli teraz, teraz mam chwilę, mam o jedenasta czterdzieści, ale jest prawie jedenasta czterdzieści, jest dwadzieścia osiem. Ej, ale przecież o dwa, osiem, dziewięć, dziesięć, osiem, dwa, dwa, trzy, cztery. Mam jeszcze dwadzieścia minut, racja, jestem dziwna. Dobra. Ciekawe, czy jest Oreo, bo jak tak, to ja nie wiem dlaczego. Po prostu nie było go. go. Tak, o, nie było go i tyle. Jezus, koniu, nie rób tego. Więc tak sprawdzamy. Grzyby sprawdzamy. On ma taką zaplecioną, taką brzydką. Ja nie lubię w ogóle zmieniać.